Do naszych testów wykorzystamy wiązkę kablową składającą się z dziesięciu kolorów, zaczynając od barwy brązowej. Wykorzystujemy tutaj optykę skupiającą, dającą plamkę światła o średnicy jeden milimetr. Wszystkie dziesięć kolorów wiązki kablowej są zapisane w czujniku C R sto za pomocą funkcji Teach In. Kolory mogą być zapisane w czujniku z różną tolerancją i przedstawiane są w tabelce w programie C R Tool. Po prawej stronie w programie znajdują się ustawienia czujnika. Wyjścia czujnika można kontrolować zarówno w programie, jak i bezpośrednio na czujniku. Wyjście drugie oznacza, że kolejność kolorów jest prawidłowa. Wyjście trzecie oznacza, że kolejność kolorów jest nieprawidłowa, a wyjście czwarte określa zakończenie pomiaru. Teraz sprawdzamy całą sekwencję kolorów, zaczynając od barwy brązowej. Jeśli pierwszy kolor zostanie wykryty i pomiar przejdzie przez całą wiązkę, zapali się wyjście drugie. Jeśli zatrzymamy przesuwanie wiązki i cofniemy, wówczas zapali nam się wyjście trzecie, które oznacza błąd koloru. Zwiększamy prędkość przesuwania wiązki kablowej i jak widzimy, czujnik bez problemu radzi sobie z tym zadaniem. Więcej informacji na temat czujników koloru znajdziecie na naszej stronie. Link w opisie pod filmikiem.